Pracujesz w biurze rachunkowym, a może masz własną firmę? Dowiedz się, jak łatwo usprawnić swoją codzienną pracę. SaldeoSMART to wielofunkcyjna platforma, która integruje się z ponad trzydziestoma programami księgowymi i systemami E R P. Jednym z elementów SaldeoSMART jest komunikacja z klientem. Przyjrzyjmy się pani Ewie, która prowadzi własne biuro rachunkowe. Pani Ewa dba o księgowość wielu klientów, to zarówno małe firmy, jak i duże spółki. Obecnie dobra komunikacja i sprawna wymiana dokumentów to dla niej podstawa w pracy. Całkiem niedawno pani Ewa poświęcała wiele czasu na oczekiwanie na dokumenty od swoich klientów, ręczne wprowadzanie wystawionych faktur do programu księgowego, odbieranie telefonów od swoich klientów, przekazywanie klientom rozliczeń, wyszukiwanie dokumentów i przesyłanie ich skanów. A przecież miała jeszcze zająć się księgowością. Odkąd pani Ewa korzysta z SaldeoSMART, jej praca stała się znacznie prostsza i przyjemniejsza. Każdy klient otrzymał od pani Ewy program do wystawiania faktur, a ona może księgować je na bieżąco. Jednym kliknięciem importuje wszystkie faktury do programu księgowego. Dzięki SaldeoSMART otrzymuje także inne dokumenty. Pani Ewa korzysta również z modułu rozliczeń. Do każdego klienta wysyła informacje o podsumowaniu danego miesiąca, wynikach finansowych, podatkach, składkach Z U S oraz pozostałych kosztach i w prosty sposób weryfikuje komplet informacji wysłanych do klientów. Pani Ewa oraz jej klienci mają dostęp do teczek personalnych wraz z obrazami dokumentów każdego pracownika. SaldeoSMART będzie przypominało o ważnych datach, takich jak zbliżający się termin ważności umowy z pracownikiem, termin wykonania badania lekarskiego lub szkolenia B H P. Pani Ewa jest zadowolona. Pakiet Komunikacja z klientem SaldeoSMART to nie tylko narzędzie dla jej biura rachunkowego, to także ułatwienie pracy jej klientów. Dzięki archiwum SaldeoSMART mają dostęp do swoich dokumentów dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Dzięki SaldeoSMART zyskujesz czas i wygodę, a przy tym zwiększasz wydajność, eliminujesz błędy, a Twoja praca staje się przyjemniejsza. Dowiedz się więcej o pakiecie Komunikacja z klientem SaldeoSMART. Skontaktuj się z nami.